No i tak, wyświetlacz w telefonie zdjęty, leży sobie tutaj obok, raczej już z niego to tutaj nic się nie będzie, to jest tylko kupa szkiełka. Z racji tego, że ten telefon rozkłada się przez wyświetlacz, to tutaj sprowadziłem sobie takie taniej jakości wyświetlacz, podpiąłem, ale widzę, że telefon się będzie troszeczkę ładował, ponieważ bateria została maksymalnie rozładowana. Nie wiadomo, ile ten telefon bez ładowania był. Pokazuje się kółeczko z piorunem, więc bateria pewnie musi dostać kopa porządnego, żeby się to naładowało. Nie wiem, czy nie będę musiał całkiem telefonu rozebrać i dać tutaj zasilaczem laboratoryjnym baterię podładować delikatnie, żeby jakiegoś tam procentu nabrała, bo nie wiadomo, czy sama ładowarka w ten sposób da radę. Zobaczymy, już miałem taki przypadek ostatnio, no ale telefon mam już rozłożony, wyświetlacz sobie mogę odpiąć i pod wyświetlaczem są, po prostu pod wyświetlaczem rozkręca się telefon, więc możemy go rozkręcić i dostać się do tej baterii i to po prostu zrobić to, co uważam za słuszne, żeby to zdjęcie tych danych było skuteczne. No to jest taka zabawa. Jak się komuś chce bawić, no to się bawi. Jak się nie chce, no to powie, że się nie da, tak? Więc tak to wygląda. No ja nie wyglądam za najlepiej, bo no cóż, bywają takie momenty czasami, że po prostu zmęczenie lub przemęczenie przychodzi. No i nic na to nie poradzimy, bynajmniej ja nie poradzę, bo się żyje za szybko. Także piątek, czwartek przyszedł, no niestety. Także co? Zabieram się, bo tutaj jeszcze w zasadzie, jak już Wam pokazywałem tutaj, no klientka ten głośniczek mi tutaj, te głośniki mi dostarczyła, jak już pamiętacie, i ten głośniczek jeden żyje, co prawda akumulator już rozładował się, także już udało mi się praktycznie go złożyć, jeszcze go tylko poskręcam, ale jeszcze zanim skręcę, to upewnię się, no, miałem to wczoraj podłączyć do ładowania, żeby zobaczyć, czy ten akumulator jeszcze daje radę, no bo jak tutaj go podłączymy, no to sobie radzi nieźle, no ale pod kablem nikt go cały czas trzymał nie będzie, więc zobaczymy. Dlatego go jeszcze nie skręcam, bo może zajść potrzeba wymiany baterii. Drugi ten głośnik jest cały. Tu widzę, że